Cześć, jak się macie, tutaj PLKdamian, witam was w czterdziestym pierwszym odcinku Back to Glory. Dzisiaj czas kontynuować przygody w lidze drugiej. Trzy zwycięstwa w poprzednim odcinku to bardzo dobry znak. No niestety na początku nie mogłem znaleźć przeciwników i no cóż, pierwszy skład naprawdę solidny: Griezmann, Lacazette oraz Payet. Wiedziałem, że będzie to ciężkie spotkanie. I większa część tego odcinka będzie z komentarzem na... nie na żywo, głównie dlatego, że spieprzyło mi się nagranie. Więc jak sami widzicie, to mój przeciwnik na samym początku zaatakował, jednak co z tego, skoro wystarczyło wymienić kilka podań, podać do mojego fantastycznego napastnika prosto z Liberii, nie ze Stanów Zjednoczonych, no i oddać strzał. Voila! Już w pierwszych minutach to Weah dał mi prowadzenie, było jeden do zera i nie ukrywam, to mnie bardzo uszczęśliwiło. Ale co? Chwilę później Maldini mnie zawiódł. Ja wiem, ja widzę wasze komentarze. Ja wiem, co mówił Dom Man City. No ale jednak, ja go lubię. Czasami popełni błąd, ale ogółem jest naprawdę niezły. Więc no nie chcę go sprzedawać. Serio, on jest za dobry dla mnie. Czasami coś schrzani, ale jednak jest nie tak źle. Niestety, jak sami widzicie, nie szło mi najlepiej. Mój przeciwnik, no, nie do końca robił ze mną co chciał, jednak owszem, udawało mu się czasami oddać jakiś strzał. Jakoś tam w obronie sobie radziłem. Nie mówcie, że nie. Ta akcja to jest kwintesencja FIFA. Na szczęście nie podwyższył prowadzenia. Bałem się, ponieważ piłki nawet nie widziałem. Tutaj, no i niestety, mój błąd, zamiast wybić piłkę, to co ja robię? Ja oczywiście wolę ją podać we własnym polu karnym i w taki sposób mój streak powoli się kończy. Lacazette główkuje i no dwa jeden. Starałem się jeszcze coś zrobić pod koniec meczu i ha! Udało się! Weah! Na dwa do dwóch przed końcem spotkania, no na jedenaście minut przed końcem, no i koniec był chwilę później. To Liberyjczyk został zawodnikiem meczu, ocena dwa do dwóch, ale tylko jeden punkt. Ważniejsze jest to, że seria nie została przerwana. Tutaj się troszkę przestraszyłem, no bo jednak Crespo, Cuadrado, niebezpieczny napad. Co to dla mnie? Pierwsza minuta. Well, jeden do zera. Dobrze, druga minuta, żeby być tutaj, no wiecie, bezbłędnym. No prawie druga, no druga minuta już tam, nie wnikajmy w szczegóły. Chciałem dobrze. Naprawdę chciałem dobrze. Jednak niestety po zdobyciu tego gola nie szło mi najlepiej. Prawda jest taka, że byłem tylko troszeczkę do dupy, ale tylko troszeczkę, bo jak widzicie się starałem. Niestety słupek po strzale Hadziego mi nie pomógł. Fantastyczny strzał z dystansu. Przeciwnik chyba uczył się od najlepszych. No uczył się od najlepszych, wykończenia. Dobry strzał Crespo, no i niestety on jest moim katem. W mojej drużynie ostatnio sobie nie radzi, tutaj boom, szybko mu poszło. Bramkarz wcześniej wybiegł, ale co z tego, speszyłem się, postanowiłem biec dalej do przodu, no i schrzaniłem stuprocentową sytuację. Nadszedł czas na dośrodkowanie i...
To był moment, w którym wiedziałem, że Crespo żegna się z zespołem. No bo takich sytuacji to marnować nie będziemy. Porozumienie to bardzo ważna rzecz. Niestety nie w mojej drużynie. Van der Sar oraz Campbell prawie sprawili, że straciłem gola. A Cuadrado! I teraz pytanie brzmi, czy on strzelał, czy dośrodkowywał? Stawiam na strzał. Na szczęście znalazł się tam Crespo, który dał gola na prowadzenie dwa do jednego. No i niestety uśmiech z mojej twarzy zszedł. Właściwie go na niej nie było, ze względu na to, że był tylko remis, a remis to dla mnie jest jak porażka. No on na sto procent strzelał, Cuadrado nie składał się do dośrodkowania. Crespo tylko jakimś cudem się tam znalazł, no i niestety wyszła dupa. Mhm, Argentyńczyk mnie upokorzył. No i co mogę powiedzieć? Seria oficjalnie się w tym momencie zakończyła. Porażka. dwa do jednego, tracę punkty i to naprawdę nie był dobry znak. Mój ostatni mecz? No nie, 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 spokojnie, to dopiero rozgrzewka. Cavani, Suarez i jeszcze tam Carlos Vela. Psikus polegał na tym, że grałem przeciwko dwóm osobom. Czyli wiecie, dwa pady podłączone do jednej konsoli i rozpoczyna się prawdziwa rzeź. Ponieważ jeden do zera w piętnastej minucie po błędzie Maldiniego. Ponownie, ale nie mam zamiaru na niego narzekać. Po prostu gdy go zaczynam chwalić, to on nagle zaczyna się pieprzyć. No prawda jest taka, że mógłbym reklamować środek na przeczyszczenie, bo byłem po prostu do dupy, dwa do zera, chwilę później podanie Javier Pastore trzy do zera. No i co ja miałem zrobić? Kurczę, przeciwnik mnie omijał, jakbym był upośledzonym stru-, strusiem, no taka jest prawda. Ale he he he, ha ha ha, Wea, trzy jeden. Comeback był prawdziwy, comeback się rozpoczął, widzieliście tę sztuczkę? No to było przypadkowo, ale, ale udało mi się wykończyć. Ja naprawdę jestem dobry. Laudrup w polu karnym, podanie, Wea trzy do dwóch i teraz comeback zaczął się na poważnie. Fantastyczne wykończenie, mimo że było mało czasu do końca, tak jednak wiedziałem, że ten mecz można jeszcze wygrać, dlatego wznowiłem z autu i podałem do przeciwnika. Tym samym przegrałem trzy do dwóch. O tak. Tak, właśnie tak to sobie wyobrażałem i w tym momencie doszedłem do wniosku. Czas się pożegnać z Effenbergiem. Nie wiązały mnie z nim wspomnienia. Crespo dziewięćdziesiąt dwa mecze, sześćdziesiąt osiem bramek i dwadzieścia osiem asyst, jednak z tobą również muszę się pożegnać. Ljungberg, ty to byłeś tutaj dla, dla zgrania, ale chyba jedną bramkę strzeliłeś. Panie i panowie, Patrick Vieira. Nadszedł czas na ulepszenie mej armii. Kupno prawdziwego francuskiego czołgu z krwi i kości. I po prostu, no postawienia tej małej ściany, czołgu, no do wyboru, do koloru. Postawiłem go cholera w obronie, postawiłem. Jednak bałem się. Różowy Bale. Kurczę, pierwsza minuta, a on już mi takie long shoty sadzi. No ja wiedziałem, że nie będzie łatwo. Ale myliłem się. Naprawdę się myliłem. Hadji i... Tak jest, Patrick Vieira miał okazję do zdobycia pierwszego gola, ale nie trafił w piłkę. Moi piłkarze jakieś takie zboczenie złapali. Nie wszyscy, ponieważ był, był on, był!
Wiej, nie Vieira, cholera, Weah! Przepraszam za mały rasizm. Weah wiedział, co robić. Przed chwilą nie trafił, ale raz trafił. Niebezpieczna akcja w polu karnym i tutaj moment, w którym Laudrup kradnie me serce. O mój Boże, to ma miłość. Brian Laudrup na dwa do zera w dwudziestej drugiej minucie. Coś niesamowitego. Coś tak niesamowitego, że mój przeciwnik już stwierdził, że eee, idę, pakuję walizki, wyruszam w Bieszczady. dwa do zera i to spotkanie bardzo, ale to bardzo szybko się zakończyło. Wszystko dzięki Francuzowi w defensywie, no jednak on stał się moim nowym talizmanem. trzynaście punktów, utrzymanie pewne. Czas na więcej. Brazylijski zespół to dla mnie nic. Laudrup. Spodobały mi się jego finezyjne strzały z dystansu i postanowiłem to powtórzyć już na samym początku kolejnego spotkania. Lewa noga, co z tego? Brian Laudrup sprzed pola karnego umieścił piłkę nad bramkarzem. Luis Figo postanowił odrobinę zaszaleć, no tak, taki, no, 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 nie ukrywam, wariat z niego, ale to, co zrobił z tą dwójką obrońców, no to ja nie mam pytań. Odbił se piłkę i kopnął. Co poezja, ale co z tego, że się cieszyłem. William, William, tym razem to on był moim katem. Dwa do jednego w drugiej połowie. Niestety, ponownie było mi smutno. Nie na długo! Luis Figo! Mecz jego życia, debiutancka bramka, chwilę później druga bramka. No czego chcieć więcej? No nie pogardziłbym właściwie jakąś dobrą czekoladą, więc jak coś, to piszcie do mnie na maila. Lubię Kinder niespodzianki. O jeny, a tu już cztery do jednego. Nie no, bez przesady, dbam o linię. Weah! George Weah! Moment chwały. Ponieważ on nadchodzi. On jest coraz bliżej, panie i panowie, ten powrót już zaraz będzie. cztery do jednego. Nie mogło być gorzej. Znaczy, no mogło, bo trafił jeszcze raz, ale to akurat miałem w dupie, bo wygrałem cztery do dwóch. Trzy punkty trafiły na moje konto. George po raz kolejny zawodnikiem spotkania. No on tu już ma chyba całą półeczkę w domu wypełnioną tymi nagrodami M V P. Messi może mu pozazdrościć. No i w taki sposób nadszedł czas na koniec, ale nie koniec odcinka. Teraz czas na żywo. Mam nadzieję, że to jest ta chwila. Dwa punkty i będzie powrót do ligi pierwszej. Vieira pomógł mi w zdobyciu dwóch zwycięstw. Teraz, ojeny, to, to, to mało fitnessu miałem? Okej, wszyscy wypoczęci po małej wizycie w spa. Panowie, nie możecie mnie zawieść. Szczerze to nie wiem, co myśleć o tym składzie. I to jest już George Weah dający prowadzenie w drugiej minucie. Lepiej spotkanie nie mogło się zacząć. Są trzy punkty, ale dopiero, no mówię, trzy minuty minęły. Wykończyłem. Ha, tego się nie spodziewaliście. Już myśleliście, że piłka leci poza stadion i nie wiem, może na Etihad. Nie, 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 z Old Trafford.
Świetne podanie. Będzie drugi gol! Tak jest! Laudrup dwa zero w dziewiątej minucie! To jest niesamowite. To, co się tutaj dzieje, przechodzi ludzkie pojęcie. Nie wiem jak. Nie wiem dlaczego, jednak mnie się coś po prostu udaje. Genialna piłka za piłką. Wow. Laudrup i trzy zero! Co tu się dzieje? Już wiem, dlaczego ten stadion jest nazywany Teatrem Marzeń. To jest przepiękny spektakl. Laudrup. Genialna asysta, wykończenie Hadżiego. Wow. Kompletna dominacja. Tak jak przypuszczałem, kolejny rage quit. Hu, hu, hu. Ależ oceny. Dziesiątka dla Laudrupa, dziesiątka dla Hadżiego, dziesiątka dla Vieiry. Kurczę, Brian zdołał zdobyć dwie bramki. Ej, serio, on dwa gole zdobył? A nie, dwie asysty, przepraszam, racja. Nie ukrywam, tak szybkiego awansu do Ligi Pierwszej się nie spodziewałem. dziewiętnaście punktów. No to co? Po tytuł? Smaczny pająk siedem dwa dwa siedem. Okej, zmienił stroje. Moje szczęście. Moje szczęście, nie zabierzesz mi go. F C B. Proszę bez Messiego. Eee, właściwie to wam powiem, że... No dobrze, Lam tutaj będzie podstawą defensywy, bo Atenga będzie trudno przejść, zaś Van der... Zaś Weidenfeller na bramce, no to wiecie, dla mnie taki bramkarz, że jak każdy, raz dobrze obroni, a raz no, no, no. Fuck, no Vieira powinien się szybciej obrócić. Jednak teraz Nedved z dystansu, o proszę, rzut rożny, opłacało się. Nowna wrzutka i główka nad bramką, Campbell. Liczę na więcej. Hadzi, nie gub się, no dlaczego w takim meczu wszystko musi się sypać? Laudrup, za słabo. Przejęcie. Wea! Oj, De Bruyne wszedł aż w pole karne. Lewandowski! Słupek! O kurde! Wea! Oddaj uderzenie, dobrze! Rzut wolny. Roberto Carlos! Jeny, no Weidenfeller. Pewnie to nie był silny strzał, ale miał być celny. Na tym mi zależało. Dobra piłka, gol! Tak jest, Hadzi! Fartem, ale trafia, czterdziesta dziewiąta minuta. Och, doczekałem się prowadzenia i bardzo możliwe, że doczekałem się mistrzostwa Ligi Drugiej U E A. Tutaj przypadkowe podanie Figo i wykończenie klasy światowej. Piłka nie odbiła się od obrońcy, tylko i wyłącznie od słupka. Oj, dobra. Tylko żeby on znów nie powtórzył tego rajdu. No, tak ma być.
Miller, niemożliwe! Nie wykończył! Uj, no co on robi? Serio Lam z takim dryblingiem? O co tutaj chodzi? Dośrodkowanie. Nedved, tak! Ale zagrał niemożliwe! Spalony! Dzięki Bogu, że offside! Jak? Nie, naprawdę ja mam za dużo szczęścia w tym meczu. Ja nie zasługuję na to zwycięstwo. Panie i panowie, ten moment nadszedł. Mistrzostwo Ligi Drugiej. To oznacza promocję do najwyższej ligi ze wszystkich. Powrót do chwały jest naprawdę blisko. Wymęczone zwycięstwo. Miałem tu naprawdę za dużo szczęścia. Gdybym mógł, dałbym te trzy punkty przeciwnikowi. Nie no, nie przesadzajmy. Jedyne co mogę dać mu to kopa w dupę i nie wracaj na mój stadion, za ciężki byłeś. A Szłea dostał tylko sześć przecinek dziewięć. Uuu. On przeważnie jest zawodnikiem spotkania. O, dużo monet. E, statysty... E, statystycznie przeważałem, tylko miałem beznadziejną skuteczność podań. siedem, jeden, dwa, dwadzieścia dwa punkty. Trofeum ląduje w mej gablotce i panie i panowie, mam nadzieję, że koniec jest blisko. Mam taką nadzieję. Teraz nie ma miejsca na pomyłki. Znaczy dwa razy mogę przegrać, ale tego nie ma w scenariuszu. Czas na wygranie Ligi Pierwszej, kto wie, może bez porażki. Jeśli myślicie, że wygram, zostawcie łapkę w górę. Jeśli myślicie, że przegram, zostawcie łapkę w dół. E, sorry, w górę. E, e, dobrze, dobrze. Hej, nie słuchajcie się mnie. Zróbcie to, co mówi wam serce. Nie, nie usuwajcie subskrypcji, cholera! E, no wy. E, z wami to... E. Dobrze, słyszymy się w poniedziałek w Lidze Pierwszej. Do usłyszenia! Cześć!